Sofia Cilkowska-Nordwall, nazywana przez najbliższą rodzinę Zosia, a przez wielu przyjaciół i publiczność jako Sonia. Była wyjątkową i niezwykłą kobietą, o której z wielką dumą mogę powiedzieć, że była moim przyjacielem, mówi Rita Griffiths, jej amerykańska przyjaciółka, obecnie mieszkająca w stanie Wisconsin. Urodziła się w Tczewie 11 stycznia 1920 roku. Była dzieckiem Brunona Cilkowskiego, który był dyrektorem miejscowej elektrowni, i Joanny Brzoskowskiej, zajmującej się domem i wychowaniem dzieci. Miała młodszego brata Edwarda. Wychowywali się w pięknym domu z ogrodem w Tczewie, niedaleko Gdańska, z mnóstwem miejsca do codziennej zabawy na świeżym powietrzu. Jako dziecko bardzo lubiła, aby jej blond włosy były zawsze bardzo krótkie. Nosiła spodnie i koszulę, co było raczej rzadko spotykane w latach 20., 30. ubiegłego wieku. Uwielbiała jeździć na łyżwach i rowerze. Jazdę na rowerze kontynuowała jeszcze mając 70 lat. Cudowne dzieciństwo sprawiło, że stała się inteligentną i bardzo wrażliwą kobietą, nieustraszoną, pewną siebie, która potrafiła kochać ludzi i dostrzegać w nich piękno i dobro. Bardzo często pokazywała Ricie zdjęcia i z wielkim sentymentem wspominała o szczęśliwych chwilach dorastania w Polsce wśród kochających rodziców, brata, babci, ciotek i wujków. Zawsze widać było w jej cudownych oczach wielką radość, kiedy opowiadała o świętach Bożego Narodzenia i Wielkiej Nocy oraz o tradycjach związanych z nimi. Chociaż obywatelką Stanów Zjednoczonych została w marcu roku 1951, nigdy nie zapomniała swojego wspaniałego dzieciństwa, lat młodości, swojej rodziny, ani ukochanej ojczyzny, za którą bardzo tęskniła. Podczas wielu długich rozmów, które z nią przeprowadziła Rita, zawsze widziała podniecenie i radość, kiedy na te tematy prowadziły konwersacje. Była poliglotką, mówiła bowiem biegle po polsku, rosyjsku, niemiecku, francusku i angielsku. Wielokrotnie opowiadała Ricie przygody swojego życia. Najwięcej uwagi przywiązywała do wspomnień i przeżyć z okresu II wojny światowej. Naocznie widziała bowiem okrucieństwo oprawców, którzy nie mieli żadnych skrupułów i litości wobec ludności cywilnej narodowości polskiej. Wielokrotnie była zatrzymywana i przesłuchiwana przez bezwzględne gestapo. Przyznaję, że to chyba płynność wypowiedzi w języku niemieckim, jej logiczne myślenie sprawiały, że zawsze z tych opresji wychodziła cało.
Opowiadane historie z tych niezwykle trudnych czasów wzbudzały u niej uczucie smutku i przygnębienia. Wspomnę kilka mrożących w żyłach krew historii tej wspaniałej kobiety. Po aresztowaniu w domu Cilkowskich przez gestapo jej ukochanego ojca, Sofia codziennie towarzyszyła swojej mamie i prosiła władców i panów życia tamtego okresu o zwolnienie taty. Jej wytrwałość, ale chyba świetny niemiecki sprawił, że w Wigilię Bożego Narodzenia tato stanął w drzwiach rodzinnego domu. Powtarzała mi kilka razy, że piękniejszego prezentu nigdy na święta nie dostała. Inna jej przygoda związana była z ukrywaniem młodego Żyda. Pewnego razu, a było to w środku nocy, żołnierze niemieccy mocno zaczęli walić do drzwi mieszkania w Warszawie, które dzieliła ze swoją przyjaciółką Basią. Niemiecki oficer ostrym głosem zażądał wskazania miejsca, w którym ukryły młodzieńca narodowości żydowskiej. Sofia stanowczo zapewniała, że tu nikogo nie ukrywają. Po dokładnym przeszukaniu mieszkania hitlerowcy znaleźli go, na co Sofia powiedziała mu, że one nie zrobiły nic złego. One tylko pozwoliły przyjacielowi ich bardzo bliskiego kolegi zatrzymać się na kilka dni w ich mieszkaniu. Ukrywanie Żydów kończyło się praktycznie zawsze karą śmierci. Oficer gestapo udzielił jednak dziewczynom ostrej reprymendy i zabierając przerażonego młodego człowieka ze sobą, wyszedł z ich mieszkania. Zdarzyło się jej również i to, że niemiecki żołnierz strzelał do niej. Tym razem szybkie i logiczne myślenie sprawiło, że rzuciła się do rowu i udając martwą, leżała tam bardzo długo i dopiero pod osłoną nocy zdołała uciec. W czasie wojny została wywieziona na roboty przymusowe do Niemiec. Kiedy pod koniec wojny żołnierze amerykańscy wyzwalali niemiecki obóz pracy, Sofia wraz z grupą innych kobiet błąkała się po okolicy, szukając schronienia. Dotarła wreszcie do wielkiej posiadłości wiejskiej, w której mieszkali żołnierze francuscy. Jej pewność siebie, ale przede wszystkim świetny francuski sprawił to, że zdobyła wielką sympatię wśród żołnierzy. Dzięki temu pomogli jej i udało się jej przedostać z nimi do Francji w przebraniu francuskiego żołnierza. Nawet wysocy rangą oficerowie nie zorientowali się, że ten filigranowy żołnierz jest kobietą i to w dodatku Polką.
Sophia miała również wielki talent i kochała muzykę. Ukończyła konserwatorium muzyczne w Gdańsku. Jako mała dziewczynka marzyła zawsze o tym, aby zostać pianistką. Jej wielki zapał do nauki i wielkie ambicje przerwała agresja na Polskę najeźdźców hitlerowskich 1 września 1939 roku i Armii Sowieckiej 17 września. O jej wielkim talencie muzycznym świadczy fakt, że oprócz fortepianu grała również na akordeonie i saksofonie. Te zdolności muzyczne sprawiły, że to dzięki nim mogła zdobyć trochę pieniędzy w trakcie wojny. Po zakończeniu wojny mieszkała w Paryżu. Wspominając tamte czasy, mówiła, że bardzo kochała to piękne miasto, które do obecnych czasów, oprócz znanych na całym świecie zabytków i muzeów, zaliczane jest do jednych z najważniejszych centrów kulturowych na świecie. Została zatrudniona przez działające tam bardzo prężnie polskie organizacje i występowała przed żołnierzami wyzwoleńczych sił sprzymierzonych, którzy oczekiwali w Paryżu na transport do swoich ojczyzn. Mieszkała około 2 lat w okolicach placu Pigalle, a kościół parafialny Sacré-Cœur stał się bliski jej sercu, a praktycznie miejscem jej codziennych odwiedzin. Na jednych z występów w Paryżu poznała amerykańskiego żołnierza. Nazywał się Larry Budget. Podszedł do Sofii po występie i zaczęli rozmawiać. Potem przez 2 tygodnie spotykali się, a po 2 tygodniach zaproponował jej małżeństwo. Zgodziła się. Wzięli ślub i wyjechali razem do Stanów Zjednoczonych i zamieszkali na rodzinnej farmie Budget Farm South Bend, Indiana. Ich małżeństwo nie miało jednak szans powodzenia. Trudno sobie wyobrazić artystyczną duszę Sofii, która będzie szczęśliwa, pracując w gospodarstwie rolnym. Małżeństwo przetrwało zaledwie kilka miesięcy. Ona i Larry nigdy nie mieli normalnego małżeństwa. Najczęściej mieszkali w różnych miejscach, ponieważ po wojnie Larry nadal służył w wojsku. Wyjechała z farmy i zamieszkała sama. W 2 miejscach. Fort Sheridan w stanie Illinois i w Colorado, a Larry pozostał w domu wojskowym. Następnie wyjeżdża z koleżanką do Kalifornii i zostaje tam przez jakiś czas. Następnie pojechała sama z Kalifornii do Chicago i tam została. W Chicago początkowo podejmowała się każdej pracy, jaką tylko dostała. Szybko zdała sobie jednak sprawę z tego, że lepiej jest być artystką niż kelnerką. Powiedziano jej jednak, że aby mogła bez problemów wykonywać ten zawód, musi zatrudnić agenta i wstąpić do Związku Amerykańskich Muzyków, co oczywiście zrobiła w 1947 roku, a w roku 1981 została członkiem Chicago Federation of Musicians.
Zamieszkała w wynajętym od starszej pani pokoju w Oak Park Hill. Pewnego dnia wybrała się z właścicielką mieszkania do baru. Tam poznała Donalda Nordwalda. Siedział na końcu baru w skórzanej kurtce pilota United States Air Force. Był przystojny i była wręcz pewna, że kurtka dawała jej znać, że brał udział w II wojnie światowej, mówi Rita. Sofia była bardzo atrakcyjna i również przykuła uwagę przystojniaka. Spotykali się przez jakiś czas przed ślubem, aż w międzyczasie sfinalizowała swój rozwód. Donald Nordwall stał się miłością jej życia. Po długiej przyjaźni 12 września 1956 roku zawarli w Nevadzie małżeństwo i zamieszkali na wysokim wzgórzu przy 3130 N Lake Shore Drive w Chicago. Sofia odniosła wielki sukces i stała się częścią sceny muzycznej w Chicago. Została członkiem Związku Muzyków, grała na pianinie w prestiżowych hotelach i restauracjach. Śpiewała w czterech językach: polskim, francuskim, niemieckim i angielskim, dzięki czemu była szczególnie popularna wśród imigrantów i ludzi, którzy walczyli w Europie podczas wojny. Szczęśliwe małżeństwo Sofii trwało do 3 marca 1984 roku. Tego dnia umiera jej ukochany Donald w szpitalu Świętego Józefa po 2 tygodniach walki z rakiem, którego zdiagnozowano zbyt późno i nie było już najmniejszych szans na zatrzymanie tej strasznej i szybko postępującej choroby. Po śmierci Dona przejęła jego firmę poligraficzną i wraz z wieloletnim pracownikiem prowadziła ją przez kilka lat. To musiało być trudne, ponieważ nie miała doświadczenia w biznesie. Nadal kochała jeździć na rowerze, wiernie uczęszczała na mszę świętą, utrzymywała przyjazne stosunki z sąsiadami. Kiedy skończyła 81 lat, zamieszkała w domu opieki nad osobami starszymi Lincoln Park Terrace na Hampton Court. Zabrała ze sobą, pomimo tego, że nie wolno było, swojego ukochanego niebieskiego Cadillaca, którym jeszcze jeździła mając lat 80. Personel opieki i rezydenci domu zapamiętali ją jako osobę niezwykle ciepłą i spokojną, ale przede wszystkim tą, która zawsze uwielbiała i musiała być codziennie ładnie, powiedzmy modnie ubrana. Opiekunka Cassandra robiła jej codziennie makijaż i dobierała biżuterię tak, aby dobrze pasowała jej do jej stroju.
który w danym dniu zakładała. Nazywali ją tam panią z Hollywood. Była pobożną katoliczką, biorącą udział w mszach świętych w katedrze, a następnie w parafii Matki Bożej z Góry Karmel, praktycznie przez okres 50 lat, kiedy mieszkała na ulicy Lake Shore Drive. Umiera 28 marca 2017 roku w wieku 97 lat w szpitalu Świętego Józefa. Dokładnie 33 lata, 25 dni po ukochanym Donaldzie. Zawsze pragnęła spocząć obok człowieka, który był miłością jej życia, którego kochała do końca swoich dni. Tak też się stało. Została pochowana przy nim. Była wielką patriotką, która kochała swoją ojczyznę zawsze. Posługiwała się językiem ojczystym do końca życia.